Siemanko wszystkim, z tej strony EduCoder i dzisiaj opowiem Wam o dobrych praktykach programowania, które dobrze jest poznać i zrozumieć, jeżeli chcecie w przyszłości być zdolnymi programistami, także zapraszam. Ten tutorial dedykuję wszystkim tym, którzy postawili już swoje pierwsze kroki w programowaniu, potrafią napisać prosty kodzik, który robi coś w konsoli i chcieliby się wziąć za coś ambitniejszego, na przykład własną stronę internetową albo grę komputerową, ale mimo wielu starań i prób zrobienia czegoś większego, każda próba wyjścia z tak zwanej konsolowej strefy komfortu kończy się fiaskiem.
Well, you winning, son?
Jeżeli ten opis pasuje do Ciebie, to zachęcam Cię, żebyś oglądał ten tutorial do końca. I od razu mówię, ten film nie zrobi z Ciebie Python dewelopera, ale jeżeli prześledzisz wszystkie jego punkty od początku do końca i zaczniesz je stosować w praktyce, to będzie Ci do niego zdecydowanie bliżej. Punkt pierwszy. Unikaj bezsensownych nazw. Dużo łatwiej ogarnąć, co się dzieje w kodzie, jeżeli dobrze Ci się go czyta. A żeby ten kod mniej przypominał tajemnicze ciągi znaczków, a bardziej logiczną strukturę, to zawsze, gdy tylko zaczynasz tworzyć coś nowego, staraj się nazywać zmienne, funkcje i klasy tak, żeby łatwo było już po samej nazwie ustalić, co właściwie ta zmienna robi, co ona przechowuje. A co za tym idzie, żeby łatwiej czytało Ci się sam program. Pozwól, że pokażę Ci przykład. Popatrz sobie, że z tego kodu trudno jest ustalić, co on właściwie robi, ponieważ każda zmienna, jaką tutaj mam, jest nazwana właściwie byle jak. A popatrz sobie, jak się to zmieni, jeżeli tylko zmienię nazwy poszczególnych zmiennych. Widać różnicę? Popatrz sobie, że teraz wyraźnie widać, że tutaj są minimalne i maksymalne liczby, jakie możemy wybrać w wyniku tego losowania, a następnie tutaj mamy informację, że cały czas prosimy gracza o liczbę, po to, żeby porównać liczbę gracza z wylosowaną na początku liczbą. Prawda, że łatwiej się czyta? Punkt drugi. Naucz się systemów notacji. Być może zauważyłeś to w moich filmach, ale staram się na różne sposoby zaznaczać odstępy między poszczególnymi wyrazami w nazwie. Na przykład w taki sposób nazywam zmienne, w taki sposób nazywam funkcje, w taki sposób nazywam klasy, a w taki sposób nazywam stałe, czyli takie zmienne, które nie zmieniają swojej wartości, na przykład jak są jakieś parametry dodatkowe. Dlaczego się bawię w takie separatory? Jeżeli chodzi o sam fakt istnienia separatorów, to robię je po to, żeby łatwiej było mi zrozumieć, gdzie jest nowy wyraz. Gdybym tego nie robił, to na przykład w tym wyrazie nie byłbym pewien, czy chodzi o Professionals Exchange, czyli wymianę profesjonalistów, czy może Professional Sex Change, czyli profesjonalną zmianę płci. A dlaczego stosuję nie jedną, a wiele konwencji w tym samym kodzie? Bo jeżeli zapamiętasz sobie, że zmienne zapisujesz w taki sposób, funkcje w taki sposób, klasy w taki sposób, a stałe w taki sposób, to kod staje się dużo bardziej intuicyjny w czytaniu. Po samym sposobie zapisu będziesz mógł się domyśleć, z czym właściwie masz do czynienia. Popatrz na ten przykład. Tutaj zapisałem ten kod bez żadnej konwencji nazewnictwa i popatrz sobie, że no niby działa, ale dosyć ciężko się to czyta, ponieważ mieszają nam się tutaj różne typy rzeczy, funkcje, klasy i tak dalej. A popatrz sobie, ile mi to da, jeżeli konsekwentnie będę zmieniał wszystko tak, żeby zgadzało się z konwencją, którą zaproponowałem przed chwilą. Popatrz.
Ok, i popatrz sobie. Jak spojrzę na przykład na tę zmienną tutaj, to wiem, że to jest stała, która przechowuje początkową pozycję obiektu typu Space Shuttle, który będę używał w projekcie. Tak samo po tej nazwie widać, że to jest nazwa klasy. Po takiej konwencji widać, że to jest zmienna. Przy okazji zwróć uwagę, że nie musiałem teraz wymyślać dwóch różnych nazw, tylko mogłem użyć tej samej nazwy, tylko zapisanej w przypadku zmiennej przechowującej obiekt z małej litery, a w przypadku nazwy klasy z dużej litery. I tak samo nazywam w unikalny sposób funkcję i dzięki temu widzę, co jest funkcją, a co jest zmienną. Jeszcze jedna ważna rzecz, mianowicie różne języki programowania mogą podchodzić do tego tematu w różny sposób. Dlatego kiedy zaczynasz pisać kod w nowej technologii albo w nowym języku programowania, to dobrze jest się dowiedzieć, jakie zwykle stosuje się konwencje i starać się do nich dostosowywać. Punkt trzeci. Unikaj tak zwanych magicznych liczb. Magiczne liczby to takie liczby używane w kodzie, które nie są nazwane i przez to trudno jest ocenić w 100%, co one dokładnie oznaczają. Dlatego dobrze jest w kodzie zrobić tak, żeby każdą taką magiczną liczbę zastąpić zmienną, która opisuje, czym ona dokładnie jest. Popatrz na ten przykład. Powiedzmy, że chciałbym tutaj zrobić kod, który powtarza moje imię dokładnie tyle razy, co 2137 razy numer mojego buta minus wiek mojej mamy. Tylko popatrz sobie, że gdybym na przykład pokazał ten kod bez kontekstu komuś innemu, no to nie byłoby oczywiste, czy na przykład moja mama ma 52 lata, 44, czy może 2137. Tak, moja stara może być tak stara, no bywa. A zobacz sobie, jak to wygląda, jeżeli każdą z tych liczb zastąpię zmienną. Popatrz. Popatrz sobie, że ten kod może wprowadza nam troszeczkę więcej linijek, ale z drugiej strony popatrz, że już nie musisz aż tak myśleć nad tym, co się dzieje w tym kodzie, tylko dosłownie czytasz. I teraz widzisz, że tutaj liczba powtórzeń tego kodu ma wynosić tyle, co liczba papieska razy numer twojego buta minus wiek twojej matki. Prawda? Zastępowanie magicznych liczb ma też duże znaczenie, jeżeli z jakiejś wielkości korzystamy w wielu miejscach kodu, na przykład rozdzielczość ekranu, ponieważ dzięki temu, kiedy chcemy na przykład zmienić rozdzielczość ekranu na inną, to zamiast zmieniać wartość liczbową w kilku różnych miejscach kodu i zamiast modlić się o to, żeby gdzieś się nie pomylić, to po prostu zmieniamy bazową zmienną. I dzięki temu zmieniamy coś raz i wszędzie to działa tak, jak powinno. Punkt czwarty. Zaprzyjaźnij się z angielskim i unikaj tak zwanego ponglish. Dla niewtajemniczonych ponglish to jest zjawisko, gdzie mieszamy ze sobą używanie języka polskiego i angielskiego, co może na początku nie wydaje się czymś szczególnie problematycznym, ale na dłuższą metę można się na tym srogo przejechać. Także jakie są powody, dla których lepiej nie stosować ponglishu w kodzie? Dlaczego lepiej się jest tego oduczyć?
Generalnie powodów jest kilka. Pierwszy to mieszanie dwóch języków w kodzie może doprowadzić do sytuacji, w której trudniej nam się go czyta, bo na przykład zobaczymy gdzieś zmienną o nazwie pole i nie wiemy, czy to jest jakiś kij po angielsku, a może to jest coś, co w Warszawie nazywają dworem. Drugi powód jest taki, że używanie znaków języka polskiego po prostu nie zawsze będzie działało w różnych językach programowania. Na przykład w Pythonie możesz jak najbardziej używać polskich znaków w nazwach, ale nie jest to powszechne w każdym języku. Trzeci powód jest taki, że używanie angielskiego i tak Ci nie ominie. Wiele dobrych źródeł wiedzy jest po angielsku, no w sumie same polecenia w języku programowania też są przeważnie pisane po angielsku. Więc jeżeli angielski nie jest dla Ciebie jeszcze prosty, na przykład jesteś na etapie szkoły i dopiero uczysz się perfekcyjnego angielskiego, to dam Ci jedną radę. Staraj się poświęcić językowi angielskiemu troszeczkę uwagi. Przyłóż się do nauki angielskiego w szkole, staraj się czasem oglądać jakiś content po angielsku, na przykład filmy albo coś w tym stylu, graj po angielsku, a jeżeli trzeba, to podczas programowania pracuj chociażby z tłumaczem Google. Punkt piąty. Nie bój się sprytnych sztuczek programistycznych. Kod, którego uczysz się z tutoriali z programowania dla początkujących, najczęściej cechuje się jedną ważną rzeczą. Jest prosty. Jest on przystępny, łatwo go zrozumieć, operuje na prostych konceptach. Może on być troszeczkę bardziej rozbudowany, ale bardzo łatwo jest zrozumieć, co się dzieje w każdej linijce. I to jest mega ważne na tym etapie, w którym zaczynasz od zera, ponieważ programowanie samo z siebie jest trudną dyscypliną, więc jeżeli jest opcja, żeby na początku przedstawić coś prosto, to warto. Aczkolwiek wchodzi nam przez to taki jeden nawyk, którego trzeba się po prostu oduczyć. Mianowicie czasem jak widzimy jakieś bardziej zaawansowane mechanizmy programowania, to nie korzystamy z nich, ponieważ już mamy wyrobione swoje działające rozwiązanie, które działa i okej. Ale pokażę Ci, że parę rzeczy można robić lepiej, więc czemu nie? Zamiast takiego kodu, w którym pytam użytkownika o wiek i w zależności od tego, jaki ktoś ma wiek, to przypisuję zmiennej status albo wartość adult, albo child, mogę napisać takiego skróconego ifa. Czyli zamiast czterech linijek robi mi się tylko jedna. Albo powiedzmy, że mam taki kod, w którym w zależności od tego, jaki użytkownik ma wiek, sprawdzam ten warunek i jeżeli warunek jest prawdziwy, to zmienna isAdult przyjmuje wartość true, a w przeciwnym razie przyjmuje wartość false. A następnie wartość tej zmiennej po prostu zwracamy w returnie. A co gdybym Ci powiedział, że zamiast tych pięciu linijek kodu można napisać dosłownie coś takiego. Return age większe bądź równe 18. Powiedzmy, że chciałem zrobić taką operację na tej liście, polegającą na tym, że do nowej listy wrzucam wyniki kwadratów tych liczb, czyli wyniki potęgowania do potęgi drugiej. Mogę to zrobić w prosty sposób, czyli stworzyć nową listę, zrobić pętlę i dla każdego elementu, który wyciągam z tej pętli, po prostu spotęgować go do drugiej potęgi i dopisać do nowej listy. A następnie mogę wyprintować tę listę na końcu. A mogę też skorzystać z tak zwanego list comprehensions po to, żeby te trzy linijki zapisać w jednej.
Albo jeszcze taki przykład. Mamy tę samą listę, ale tym razem chcę, żeby w tej nowej liście znalazły się tylko liczby parzyste. I tak samo. Mogę stworzyć nową listę, mogę zrobić pętlę, mogę w niej zrobić warunek sprawdzający, czy reszta z dzielenia liczby przez 2 jest równa 0. No i liczby spełniające ten warunek dodać po prostu do listy even number list. Albo mogę użyć list comprehensions ponownie i po prostu powiedzieć, że do tej listy mam wpisać te elementy listy input list, które spełniają następujący warunek. Co nam dają tego typu sztuczki programowania? Przede wszystkim to, że w wielu przypadkach kod jest zdecydowanie krótszy, a w niektórych przypadkach kod będzie bardziej zoptymalizowany. Także wniosek na koniec. Takich mechanizmów, które sprawiają, że Twój kod będzie wyglądać znacznie lepiej, jest sporo. Także jeżeli widzisz dobre miejsce na ich używanie, to po prostu ich używaj. Ok, punkt szósty. DRY, czyli Don't Repeat Yourself. To jest w skrócie zasada, która mówi, żeby starać się unikać nadmiernych powtórzeń w kodzie. I pozwól, że wyjaśnię Ci, na czym to dokładnie polega. W skrócie, jeżeli widzisz, że masz gdzieś 10 linijek kodu, które są jedna pod drugą i robią praktycznie to samo, to zastanów się, czy można je zastąpić pętlą. Albo kiedy widzisz, że jakaś sekwencja kodu powtarza się w wielu miejscach, pomyśl o tym, czy można by było tę sekwencję napisać w postaci funkcji, którą wywołujesz tam, gdzie jest potrzebna. Ewentualnie kiedy widzisz, że masz kilka funkcji, które robią niemalże to samo, to zastanów się, czy jesteś w stanie przerobić ten system w taki sposób, żeby mieć po prostu jedną funkcję, która jest w stanie zastąpić wszystkie inne. Popatrz na ten przykład. Mamy tutaj trzy funkcje, z których każda odpowiada za wynagrodzenie poszczególnego typu pracownika w pewnej firmie, czyli wynagrodzenie juniora, seniora oraz menadżera. I popatrz sobie, że te kody są niemalże identyczne. Bazują tylko na różnych stawkach bazowych, dodatkach stażowych, a tak to wszystkie obliczenia wychodzą praktycznie tak samo. No i pytanie, czy trzeba ten kod robić trzy razy? Okazuje się, że nie, bo można na przykład ten kod zrobić tak. Popatrz, że teraz kod wygląda w taki sposób, że co prawda ta funkcja zawiera troszeczkę więcej parametrów, takich jak na przykład base rate, experience bonus i overtime rate, ale dzięki temu możemy po prostu podać te odpowiednie dane z zewnątrz, nie musimy ich powtarzać tej funkcji i wszystkie obliczenia są wykonywane dokładnie tak samo jak wcześniej. <clears throat> Pytanie, po co się bawimy w tę zasadę? W skrócie, im mniej kodu do czytania, tym łatwiej go zrozumieć. Do tego, jeżeli będziesz chciał coś ulepszyć albo naprawić, to poprawiasz tylko jeden fragment kodu i on zadziała wszędzie, a nie, że na przykład musisz poprawić pierwszy kawałek kodu, drugi kawałek kodu, piąty kawałek kodu. I kiedy poprawisz to raz a porządnie, to unikasz sytuacji, gdzie przy którejś próbie skopiowania poprawki w kodzie się pomylisz, bo potem ciężko jest taką pomyłkę odnaleźć.
Punkt siódmy. Dbaj o dobrą kolejność elementów w Twoim projekcie. Czyli w skrócie, żeby każdy plik Twojego projektu miał jakąś strukturę. Kiedy piszesz pierwsze projekty, to czasem istnieje taka pokusa, żeby w momencie, kiedy chcesz wprowadzić jakiś dodatek, to istnieje pokusa, żeby ten odpowiedni fragment kodu wrzucić dokładnie tam, gdzie jest on potrzebny. Pokażę Ci to na tym przykładzie. Mamy grę bardzo prostą, w której mamy kwadracik i mamy jakieś białe kółeczka w tle. Powiedzmy na przykład, że chciałbym, żeby w każdej klatce tło było nie koloru czarnego, tylko było koloru losowego. Obecnie tło jest po prostu zmienna, która zawiera w sobie trzy liczby 0, 0, 0, czyli w palecie RGB to jest po prostu czarny. I popatrz, powiedzmy, że chcę sprawić, żeby to już były kolory losowe. No to muszę to wywalić i po prostu wygenerować losową liczbę. No to powiedzmy, że potrzebowałbym teraz biblioteki random do tego. No i powiedzmy, że zrobiłbym to tutaj. Import random. No i popatrz. Widać już szarość, prawda? Albo powiedzmy, że tutaj chciałem, żeby ten kod odpowiedzialny za tworzenie przeciwników był zapisany w jakiejś osobnej funkcji, to istnieje pokusa, żeby zrobić to dokładnie tutaj, czyli zrobić coś w stylu o. I powiedzmy, że zastąpiliśmy ten kod tą funkcją. Na czym polega problem? Teoretycznie na niczym, ponieważ gra działa tak samo. Ale problem jest taki, że jeżeli się nauczymy, że wszystko stawiamy w kodzie byle gdzie, czyli na przykład funkcje stawiamy byle gdzie, importy stawiamy byle gdzie i tak dalej, to w którymś momencie okaże się, że ten pliczek będzie zbyt chaotyczny. Dlatego zawsze, jak mamy taki projekt, w którym mamy dużo różnych elementów, staramy się, żeby one miały swoją kolejność. Domyślnie kolejność elementów w projekcie jest taka, mianowicie najpierw piszemy importy, potem piszemy nazwy klas, potem piszemy nazwy funkcji, a następnie piszemy dodatkowe zmienne oraz właściwe flow naszego projektu. Co nam daje takie podejście? Przede wszystkim to, że kiedy będziesz szukał czegokolwiek, na przykład to, jakie biblioteki masz zaimportowane, albo to, jakie masz klasy czy funkcje, to po prostu będziesz wiedział, gdzie dokładnie ich szukać. Gdyby to było wszystko porozwalane byle gdzie w projekcie, to na poszukiwania czegokolwiek marnowałbyś po prostu za dużo czasu. Ok, co do poprzednich porad, ważna uwaga. Gdybyś kiedyś pracował w większej grupie, na przykład w zespole programistycznym, to powiem Ci jedną bardzo ważną rzecz. Od tego, żeby wymyślić najlepszą konwencję nazewnictwa, o wiele ważniejsze jest, żeby tę konwencję dogadać z zespołem. Bo wiesz, co z tego, że wymyślisz fajniejszy sposób nazywania zmiennych niż twój lider, jeżeli reszta zespołu nie będzie nawet o tym wiedzieć i później będzie musiała z tym pracować. Albo co z tego, że wymyślisz sprytniejszy i bardziej czytelny sposób zapisu jakiegoś fragmentu kodu, jak okaże się, że ta prymitywna notacja jest bardziej użyteczna z uwagi na przykład na potrzebę zmniejszenia wielkości wynikowego programu. Dlatego przy pracy w zespole bardzo ważna jest wspólna konwencja. Może ona być lepsza lub gorsza, ale najważniejsze, żeby każdy członek zespołu programistów ją dokładnie znał i stosował. To ogranicza liczbę zbrodni wojennych w branży IT o 90%.
Silent. Please, I want to keep you close. And if you can burn the fire, I don't want to let you go. I'm stuck in the middle of the night.